Końcówki szczoteczek Oral-B dla wszystkich pacjentów. Potrzeby higieny jamy ustnej dla każdego są inne. Końcówki szczoteczki elektrycznej Oral-B są zaprojektowane, by sprostać Twoim osobistym potrzebom. Zapytaj swojego dentystę o pomoc w wyborze właściwej końcówki szczoteczki dla Ciebie. Dla zachowania zdrowia jamy ustnej i skutecznego codziennego czyszczenia używaj końcówki Oral-B Precision Clean. Dzięki wielofunkcyjnym włóknom końcówka szczoteczki pozwala na wyjątkowe otaczanie zęba w 3D i delikatne oraz skuteczne czyszczenie głęboko w przestrzeniach międzyzębowych. Do codziennego czyszczenia, gdy używasz końcówki oscylacyjno-rotacyjnej Oral-B, używaj Precision Clean. Kolejnym innowacyjnym rozwiązaniem dla zachowania zdrowia Twojej jamy ustnej przy jednoczesnym zachowaniu znajomych technik szczotkowania jest końcówka Oral-B Tri-Zone, która oferuje trójstrefowe czyszczenie dla doskonałej codziennej czystości, nawet pomiędzy zębami, przy jednoczesnym zachowaniu regularnej manualnej techniki szczotkowania i wyglądu szczoteczki manualnej. Włókna pulsacyjno-wymiatające docierają głęboko w przestrzenie międzyzębowe. Włókna pulsacyjno-stacjonarne dokładnie czyszczą powierzchnię zębów. Dynamiczna kątowa końcówka dociera do tylnej powierzchni ostatnich zębów trzonowych. Przestrzenie międzyzębowe są trudne do czyszczenia. Do dokładnego czyszczenia między zębami Oral-B zaprojektowało końcówkę Floss Action z unikalnymi włóknami Micropuls, które wnikają głęboko w przestrzenie międzyzębowe i usuwają do 92% płytki nazębnej w trudnych do czyszczenia miejscach. Końcówka Oral-B Floss Action dla wyjątkowego czyszczenia w przestrzeniach międzyzębowych i obszarach narażonych na płytkę nazębną. Jeżeli masz zapalenie dziąseł, właśnie miałeś ekstrakcję zęba lub masz nowe implanty, twoje dziąsła mogą być bardzo wrażliwe i powinieneś używać szczoteczki o bardzo miękkim włosiu. Końcówka szczoteczki Oral-B Sensitive jest zaprojektowana, by sprostać potrzebom pacjentów z wrażliwymi dziąsłami. Ma ona bardzo miękkie włosie w środkowej części, które zrobione jest z miękkich, gładkich włókien, zapewniające delikatne i skuteczne czyszczenie przy nawet najbardziej wrażliwych dziąsłach. U osób pijących kawę, czerwone wino lub palaczy mogą wystąpić powierzchniowe przebarwienia na zębach. Aby utrzymać naturalną biel zębów, używaj końcówki 3D White. Jej projekt zainspirowały profesjonalne narzędzia do polerowania zębów. Końcówka Oral-B 3D White ma specjalnie zaprojektowaną główkę polerującą, dopasowującą się do kształtu zęba i przytrzymującą pastę do zębów, zapewniając optymalne czyszczenie przebarwionych powierzchni.
Końcówka Oral-B 3D White skutecznie usuwa powierzchniowe przebarwienia i naturalnie wybiela zęby. Resztki jedzenia często zatrzymują się na aparatach ortodontycznych, a także mostach, koronach i implantach. Końcówka Oral-B Ortho dzięki unikalnemu projektowi doskonale czyści powierzchnię zębów i aparatów ortodontycznych. Bezpiecznie i skutecznie usuwa płytkę nazębną i dlatego może pomóc w leczeniu zapalenia i podrażnień dziąseł. Odkryj także specjalnie zaprojektowaną główkę końcówki Oral-B Interspace, która zapewnia głębokie czyszczenie i usuwanie płytki nazębnej z trudnych do czyszczenia miejsc, takich jak mosty, korony i implanty. Dzieci mają mniejszą jamę ustną i płytka nazębna często osadza się na powierzchniach żujących zębów. Dlatego Oral-B stworzyło końcówkę Stages Power z mniejszą i specjalnie ukształtowaną główką, posiadającą rząd niebieskich, nieco uniesionych włókien, idealnych do czyszczenia powierzchni żujących, z unikalną strukturą włosia dla delikatnego i skutecznego czyszczenia. Końcówka Oral-B Stages Power jest zalecana dla dzieci powyżej 3. roku życia. Wszystkie końcówki są specjalnie zaprojektowane, mają miękkie i zaokrąglone na końcu włosie dla skutecznego i delikatnego czyszczenia powierzchni zęba i przestrzeni międzyzębowych. Niebieskie włókna indykator bledną, dając Ci znać, kiedy końcówka powinna zostać wymieniona. Dla optymalnej skuteczności dentyści rekomendują zmieniać końcówkę co 3 miesiące. Wszystkie końcówki oscylacyjno-rotacyjne Oral-B i szczoteczki oraz uchwyty Trizone są wymienne. Końcówki Oral-B. Wydajne i spersonalizowane czyszczenie z dużym wyborem końcówek mogącym sprostać potrzebom Twoim i Twojej rodziny. Końcówki Oral-B. Odpowiednie końcówki zależnie od Twoich potrzeb. Poproś swojego dentystę o pomoc w wyborze odpowiedniej końcówki dla Ciebie.